W poprzednim odcinku, czyli w pierwszym sezonie, do Skry Częstochowa sprowadziłem Michała Pazdana, przeniosłem do pierwszego składu Szymona Wawrzyniaka, czyli mega, mega, mega perspektywicznego juniora, który obecnie jest wyceniany na 7 milionów euro i którego w tym odcinku mam zamiar sprzedać. Oraz udało się dojść do finału Pucharu Polski i który ostatecznie Skra Częstochowa wygrała, czyli w pierwszym sezonie zdobyłem już pierwsze trofeum tym klubem. Niestety koniec końców Skra Częstochowa zajęła 7. miejsce w pierwszej lidze i drugi sezon będziemy bić o awans do Ekstraklasy. To w ramach przypomnienia, a jeżeli chcesz zobaczyć kolejny, trzeci sezon moją karierą Skrą Częstochowa, to koniecznie zostaw łapę w górę. Pod poprzednim odcinkiem z tej kariery w tamtym tygodniu zostawiliście ponad 700 łapek w górę, także bariera 100 łapek nie jest dla was żadną przeszkodą, więc jeżeli chcecie zobaczyć trzeci sezon, no to zostawcie 200 łapek. Co odcinek będziemy tak sobie ten próg zwiększać. A teraz nie przedłużam i przechodzimy do podsumowania drugiego sezonu. Drugi sezon zatem rozpoczynamy od transferów, no i zapnijcie pasy, bo naprawdę w tym sezonie dużo się działo, no i zaczynamy od Szymona Wawrzyniaka, naszego juniora z Akademii, który po transferze jest już oceniony na 72 overalla i jego wartość to 14,5 miliona. W momencie, kiedy go sprzedawałem, ta jego cena ogólna wynosiła 69, hehe, sprzedałem go za 8,5 miliona euro i to naprawdę jest bardzo, bardzo duża kwota, nie tylko jak na klub z Ekstraklasy, a tym bardziej jak na drużynę z pierwszej ligi, więc pora zobaczyć, jakie nowe nabytki sprowadziłem do zespołu. Zaczynamy od Jakuba Kisiela, który przeszedł z Zagłębia Sosnowiec za 100 tysięcy euro. On już wcześniej był wypożyczony w naszym zespole, jak być może pamiętacie. Na lewą obronę w roli rezerwowego sprowadziłem Antoniego Klimka za 115 tysięcy z Odry Opole. Uznałem, że muszę wzmocnić środek pola, a dokładnie środkową pomocy defensywną Nika Kwekweskiri, doświadczony zawodnik, 31-letni, przechodzi z Lecha Poznań za 270 tysięcy. Prowadziłem mu też kolegę na tą pozycję, Damian Rasak za 430 tysięcy przechodzi z Górnika Zabrze. On ma całkiem fajne statystyki fizyczne, dlatego postanowiłem go sprowadzić. Transfer z kategorii ciekawych, bo uznałem, że póki jesteśmy w pierwszej lidze, to będę się skupiać na naszym kraju w pozyskiwaniu zawodników i z Sandecji Nowy Sącz za 490 tysięcy przyszedł Aleksander Buksa. Z wypożyczenia sprowadziłem również Piotra Starzyńskiego, 19-letni lewy pomocnik za 650 tysięcy euro przechodzi z Wisły Kraków. Przy Klimku mówiłem, że będzie on rezerwowym na lewą obronę, ponieważ na tą pozycję jako głównego zawodnika sprowadziłem Luisa Mate z Zagłębia Lubin za 660 tysięcy. No i czas na wzmocnienie środkowej obrony, no ale patrząc na formę Łukasza Bejgera, no to póki co nie jest to mega dobre wzmocnienie.
Ale przeszedł za prawie milion, dokładniej za 920 tysięcy ze Śląska Wrocław. No i pierwszy transfer, który przekroczył milion euro. Dawid Szymonowicz przechodzi z Warty Poznań, 69, hehe, znowu overalla. A tak prezentuje się nasz skład. Już kilka spotkań pierwszych zdążyłem rozegrać. No i tak, na bramce częściej występuje 19-letni Hajda zamiast Bursztyna bądź Szymkowiaka. No ale oni po prostu mają złą formę, podobnie z Baranowiczem. No i tutaj nie wiem, kto wejdzie na jego pozycję, być może doświadczonemu Noconiowi, który ma już 33 lata, będę częściej dawać szansę gry, a póki co skład wygląda overallowo znacznie lepiej niż w poprzednim sezonie, no ale nie ma co ukrywać, te 8,5 miliona za Wawrzyniaka, no naprawdę dużo, dużo, dużo nam dały. Zanim jeszcze przejdziemy do podsumowania sezonu, no to chcę wam pokazać, jakich zawodników, bądź zawodnika, bo sam nie wiem, ściągnąłem ze szkółki juniorów i pierwszym z nich jest Dominik Wawrzyniak. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku, w poprzednim sezonie był Szymon Wawrzyniak, więc można uznać, że to są bracia. Jego potencjał był wyceniany na 71, 75, czyli no niezbyt wysoki, a na pewno zdecydowanie mniejszy niż w przypadku jego brata z zeszłego sezonu. Jako drugi ze szkółki zostanie przeniesiony Kacper Bąk, ale na ten moment ja go jakoś tak bardzo nie potrzebuję, więc od razu po przeniesieniu do drużyny seniorskiej ja go wypożyczę. W zimowym okienku transferowym Kacper Bąk został wypożyczony do indyjskiego FC Goa. Do Termaliki Bruk-Bet Nieciecia przeszedł Michał Kitliński za 84 tysiące euro. Na ten moment nie chcę zdradzać, dlaczego byłem zmuszony do kupna napastnika, ale z Ruchu Chorzów został zakupiony niemiecki napastnik Marcel Bar za 320 tysięcy euro oraz z Cracovii Patryk Zaucha za praktycznie grosze, dokładnie za 120 tysięcy euro. Przechodzimy do podsumowania sezonu i rozpoczniemy od czegoś, czego ja się kompletnie nie spodziewałem, że tak szybko to nastąpi, a mianowicie od kwalifikacji do Ligi Konferencji Europy. Trafiliśmy na Young Boysów, pierwszy mecz przesymulowałem, mecz u siebie 1-2, przegraliśmy na wyjeździe również, ale nieznacznie 1-0, no i po prostu widać, że Young Boysi no to jest kilka klas wyżej, a Skra była drużyną z pierwszej ligi polskiej. W tamtym sezonie wygraliśmy Puchar Polski, no to teraz czas, żeby zawalczyć o Super Puchar z mistrzem naszego kraju, czyli z Rakowem Częstochowa. Tym samym mamy derby Śląska. Co ja powiedziałem? Derby Częstochowy, przepraszam najmocniej. Jeżeli chodzi o to spotkanie, to nie działo się dużo. Jaroch mógł strzelić w 60. minucie, ale trafił słupek. Pierwsza bramka wpadła dopiero w 105, której autorem był Olek Buksa, czyli nasz nowy zawodnik. Takim akcentem te spotkanie się zakończyło, no i mamy drugi sezon ze zwycięstwem, ze zdobytym trofeum. Pora tylko awansować do Ekstraklasy. A czy tak się stało? No to już teraz widzicie, Skra względem poprzedniego sezonu zajmuje gorszą lokatę, bo ósmą, ale w porównaniu do poprzedniego sezonu zdobyliśmy teraz 3 punkty więcej i w porównaniu do poprzedniego sezonu wtedy te 54 punkty dawałyby play-off Ekstraklasę. No niestety w tym sezonie rywalizacja była zdecydowanie bardziej wyrównana, bardziej zacięta. No ale prawdę mówiąc, no kompletnie nie tego się spodziewałem po wydaniu prawie 7 milionów euro ze sprzedaży Wawrzyniaka. Fatalna forma w zasadzie towarzyszyła moim zawodnikom przez cały sezon i chyba nie było pozycji, na której jeden bądź dwóch zawodników, kluczowych zawodników, bo nie mówię o graczach gdzieś tam głębokiego składu, którzy mieli formę złą, tą strzałkę najbardziej skierowaną w dół. I najbardziej nas dotknął w tym sezonie problem z takim goleadorem, z napastnikiem. Jaroch, który w zeszłym sezonie zdobył 18 bramek, Buksa, nowy nabytek i Kozłowski, no nie mogli zacząć regularnie strzelać, więc w pewnym momencie po prostu się zirytowałem. Wziąłem ze szkółki Dominika Wawrzyniaka, 52 overalla bodajże wtedy miał i już w debiucie w meczu z Widzewem zaliczył hat-tricka i asystę. Zrobił tym jednym meczem więcej niż w zasadzie reszta napastników, ale wiadomo, potem te wejście w drużynę, ta forma zaczęła tradycyjnie spadać. Potem sprowadziłem też tego Markusa Bara, którego widzieliście podczas zimowego okienka transferowego, gdzie na początku też mu nawet fajnie szło, szczególnie tam w Pucharze Polski w pierwszych meczach, no ale klasycznie forma zła i nic z tego potem dalej nie było. No i warto zaznaczyć, że ten Dominik Wawrzyniak, ten nasz młody junior i średnio oceniony overallowo, został najlepszym strzelcem Skry Częstochowa w tym sezonie, zdobył 11 bramek. Drugi był Jaroch, który przez pewien czas, przez kilka miesięcy nawet nie powąchał murawy, bo Wawrzyniak po prostu go wygryzł, Bar też nie miał tej złej formy, no ale pod koniec sezonu Jaroch zaczął grać, ale do tej jego formy z zeszłego sezonu naprawdę, naprawdę daleko. W tym podsumowaniu warto zwrócić jeszcze uwagę na sylwetkę Pyrdoła, który on nominalnie jest lewym pomocnikiem, ale przez problem na środkowej pomocy ofensywnej, bo Baranowicz, Nocoń i tak dalej, to też forma tradycyjnie tragiczna, no to przerobiłem go na środkowego pomocnika ofensywnego, no i były takie momenty, że naprawdę rządził i dzielił na boisku, nawet w tej fatalnej symulacji szło w pewnym momencie mu nie najgorzej. No i skoro mu powiedziałem o symulacji, no to pod koniec sezonu to było coś naprawdę nieprawdopodobnego.
Podczas wiosennej kampanii symulacja chyba nie dała mi żadnego zwycięstwa. Same remisy czy porażki. Jeżeli chodzi o remisy, to jak sami widzicie, Skra miała najwięcej remisów w całej lidze, bo 12. Gdybyśmy sobie to przeanalizowali, gdyby się udało z tych 12 remisów wygrać chociażby 4 mecze, no to już mamy 8 punktów więcej, no i bijemy się o bezpośredni awans. Tymczasem dużo punktów naprawdę Skra straciła na tych remisach. No ale dobrze, zobaczmy jeszcze, kto awansuje wraz z Miedzią Legnica i Widzewem Łódź do Ekstraklasy. Tak prezentują się półfinały, finale. Puszcza Niepołomice podejmowała Górnik Łęczna i to drużyna z Lubelszczyzny awansuje do najwyższej klasy rozgrywkowej w Polsce. A tak prezentuje się sytuacja w Ekstraklasie. Raków Częstochowa, czyli aktualny mistrz Polski, wygrywa brązowy medal, a mistrzem Polski nowym zostaje Legia Warszawa z dużą, dużą przewagą nad drugą Pogonią Szczecin, 16-punktowa. Rzućmy okiem, kto spada do pierwszej ligi. Jak widzimy, Zagłębie Sosnowiec, rewelacja zeszłego sezonu, zaplecze Ekstraklasy się utrzymał. Wisła Płock, Korona Kielce i Stal Mielec to będą rywale Skry Częstochowa w przyszłym sezonie. Ale przejdźmy do Pucharu Polski, być może tutaj będzie więcej elementów do jakiejś radości. Pierwsze spotkanie z Odrą Opole, ten mecz nie układał się do końca po mojej myśli, ale też potraktowałem to spotkanie jako szansa dla graczy, którzy nie popisywali się formą czy daniem szansy od pierwszej minuty nowym zawodnikom. 1/8 finału, mecz z Miedzią wygrany 1-0 po bramce Marcela Bara, tutaj dużo się nie działo. No i przechodzimy do ćwierćfinału, gdzie trafiliśmy na Chrobry Głogów, z którym przegraliśmy 1-2 i ten zespół mnie chyba po prostu w tej karierze prześladuje i niszczy wszystkie moje plany. W zeszłym sezonie uniemożliwił mi awans do Ekstraklasy, a teraz wyrzuca z Pucharu Polski. Pierwszego gola w 101 minucie trafił Suavemente, czyli Dawid Hans, zastępca Cristiano Ronaldo, i to jest dla mnie dowód, że żyjemy w symulacji jakiejś. Następnie Nocoń w 114 minucie dał nam wyrównanie, ale przy trzeciej bramce autorstwa Wojtyry nie wiem, co zrobił nasz bramkarz. Hajda przez cały sezon stał między słupkami, bo Bursztyn miał cały czas fatalną formę, świetnie się do tej pory spisywał, a tutaj tak koszmarnie ustawienie na linii. I ostatecznie ten znienawidzony przeze mnie Chrobry Głogów wygrywa cały Puchar Polski i drugi rok z rzędu mamy sytuację, gdzie ekipa z pierwszej ligi wygrywa to trofeum. No i na sam koniec sezonu pożegnaliśmy się z kilkoma zawodnikami. Łukasz Winiarczyk za 35 tysięcy przechodzi do Mladostu Novigrad. Szymon Szymański za 100 tysięcy do Slavena Belupo, a Bartosz Baranowicz do FK Jablonec za 380 tysięcy. Te transfery były podyktowane tym, że ci zawodnicy mieli po prostu słabe morale, słabą formę i nie chciałem mieć już ich w swoim zespole. Na liście transferowej mamy również Jakuba Bursztyna, Michała Pazdana, Kamila Lukoszka oraz Denisa Gojko.